Cześć, Marcin z tej strony z JavaStart. Dzisiaj popowiadam Ci trochę o konwencjach nazewnictwa w Javie, czyli jak nazywamy zmienne, jak klasy, jak stałe. To jednak mimo wszystko jest dosyć istotne, więc od razu do rzeczy. Pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to jest to, że mamy artykuł na ten temat, więc jeśli wolisz sobie poczytać, to śmiało zapraszam na stronę, link będzie w opisie. Teraz tak, przejdźmy do tworzenia nowej klasy i jest pierwsza konwencja. Nazwy klas zaczynamy dużą literą. Czyli gdybym chciał stworzyć swoją klasę, nie wiem, jakaś klasa, to w ten sposób. Taka konwencja nazywa się PascalCase, czyli zawsze wszystkie litery kolejnych słów zaczynamy dużą literą, natomiast łączymy je bez spacji, bez podkreślników, bez myślników, bez jakichś wydziwień. Po prostu zawsze duża litera, każde słowo się zaczyna dużą literą i nieraz da się spotkać w Javie jakiś taki bardzo długą klasę i tak dalej, i tak dalej. Jak widzisz, wszystko tu się zaczyna dużą literą. Klasa, interfejs, singleton, wszystko bardzo, bardzo istotne. Tak to robimy. Oczywiście klasa musi się tak samo nazywać jak ten plik, w którym się znajduje. Następnie metody. Metody dla odmiany piszemy camelCase'em, czyli z małej litery, czy właściwie małą literą rozpoczynamy. I tutaj przykład. Moja metoda mająca bardzo dużo słów. Więc w ten sposób się deklaruje. Raczej tu nie ma udziwnień, rzadko się robi cokolwiek innego. Po prostu ważne, żeby zacząć małą literą. Idąc dalej, mamy stałe. No i stałe dla odmiany wszystko dużymi literami, łączenie podkreślnikami i robi się to właśnie w ten sposób. Takie jest podejście. Jeśli chodzi o pola w klasie, to podobnie, analogicznie jak metody, czyli znowu camelCase. Zmienne argumenty, to są wszystko, wszystko zawsze jest praktycznie camelCase, więc tutaj jeszcze jakaś zmienna, wszędzie camelCase. Jeszcze wracając trochę do tych stałych, jeśli mamy enumy, czyli gdybym sobie stworzył tutaj enuma, to wartości w nim zadeklarowane również są traktowane jako stałe. Więc wszystko z caps lockiem, czyli duże litery i podkreślniki.
Tutaj przy okazji mówię, że Java nie zezwala na rozpoczynanie nazw od cyfr. Zawsze musi być to litera, a cyfry można zastosować gdzieś w środku. To jest tyle. Natomiast co jeszcze chciałem powiedzieć, to to, że mają znaczenie w Javie duże i małe litery. W przypadku, gdybym zadeklarował sobie moje pole, ale małe p, to kompilator przestaje krzyczeć, że coś jest z tym nie tak, bo są to dwa różne pola. Tak, to samo tyczy się też zmiennych, po prostu duże, małe litery mają znaczenie i gdybym wyświetlił tę wartość, a za chwilę wyświetlał tę wartość, no to każda z nich ma inną po prostu przypisaną wartość. No i na to trzeba uważać. Podejście jest takie, że takiego świństwa się po prostu nie robi, bo łatwo się pomylić, więc trzeba być bardziej kreatywnym, wymyślić lepszą nazwę niż powtarzać tę samą. To bez sensu. I jeszcze jedna rzecz. Może być taki przypadek, że mamy nazwę argumentu metody taką samą jak pole. I w takim przypadku, gdyby tak doszło, może to nie jest najlepszy przykład, ale jakiś taki number, żeby było jasne, że tu się posługujemy tym samym, zostanie zastosowane pierwszeństwo ma argument metody, natomiast można się odwołać do pola klasy, poprzedzając to słówkiem kluczowym this. No i wtedy wskazujemy na ten element. I to jest jak najbardziej poprawne i często stosowane, szczególnie w przypadku konstruktorów. Może w przypadku metod nie tak często, ale konstruktorów jak najbardziej. Mimo że nazwa się powtarza, to jest jak najbardziej dopuszczalne. Ok, myślę, że to wszystko, co chciałem Ci powiedzieć na temat konwencji nazewnictwa w Javie. Jeśli chcesz sobie poczytać ten artykuł, który tu gdzieś jest w tle, znajdziesz link w opisie, tak jak mówiłem na początku. Zapraszam do zapoznania się właśnie z opisem, gdzie też znajdziesz link do newslettera, który do tej pory co tydzień wysyłamy. No i to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Dzięki za uwagę. Cześć.